Cześć wszystkim. Dzisiaj jest z nami Łukasz.
Siema.
Możecie zauważyć w łanie pszenicy. Zacząłem mucić pszenicę. Odmiana Golem. Co do wydajności, no na razie ciężko stwierdzić. Nie wiadomo też, jak tam parametry ona przechodzi. Um, co tu więcej mówić, no w miarę tam ten łan się zapowiada, no nie najgorszy, jeszcze aż tak mocno rzadko nie jest. Tam no, liczę koło sześciu, może siedmiu ton poleci z hektara. Dzisiaj również koleżeńska pomoc. Sławek też przyjechał pomóc mucić. Działka tutaj jest akurat siedem hektarów i po drugiej stronie, tam za rowem od drugiej strony dwa hektary. No i z pszenicy zimowej to by było tyle, ja więcej pszenicy nie mam, potem jeszcze pszenica jara została do wymłócenia i pszenżyto. Jakoś powoli te żniwa się kończą. Na jutro zapowiadają jakieś chyba padanie u nas przelotne. I potem od wtorku cały tydzień niby. Dobrze by było, żebym to wszystko chociaż pomłócił. Potem już z tą słomą tutaj jak będą zbierać, to już tam się tak raczej śpieszyć nie będzie. W połowie sierpnia mają przyjechać do mnie z wapnem jeszcze też. Tutaj będzie rozrzucane wapno po pszenicy. I w planach mam tutaj zasiać pszenżyto. Trochę, żeby ta ziemia odpoczęła. Tutaj dwa lata pod rząd był rzepak. Teraz pszenica jest. Jak widzicie, ciężarówka tam na końcu pola stoi. Również to zaraz sprzedaję pszenicę. Cena no sześćset trzydzieści, no ale to idzie jako paszówka. U mnie raczej pszenica nigdy parametrów nie przechodzi na konsumpcję. Powinno się jeszcze azotem dodatkowo na kłos jeździć, niby te parametry trochę się zwiększają. A ja tym azotem nie jeżdżę, bo no dlatego, że u nas cały czas jest sucho, szkoda tego nawozu sypać, jak to nie zadziała pewnie.
O, są przepaleniska też, tutaj możecie zauważyć, znowu rzadko jest tej pszenicy. No ale coś tam na pewno naleci. Też swoje przyczepy podstawiłem, bo pewnie na tą wannę nie wejdzie wszystko. Mam swoją tą dużą przyczepę i H L-kę. To już raczej wejdzie wszystko. Słomę tutaj też zostawiam, to bierze Sławek. Całość tutaj z tej działki. Wszystko się tam jakoś... Chciał zaraz też, żebym presował, no ale nie ma kto u mnie. Chyba że kuzyn by przyjechał, jak wróci z pracy. Może by doleciał, jeszcze coś tam chociaż spresował trochę. Teraz mi dzwoni telefon. Halo? No jeszcze, no, można powiedzieć, że nie tak źle, no. Mogłoby być lepiej, no ale narzekać nie można. Będziesz na, będziesz, będziesz na vlogu. No bo akurat nagrywam. No. Się speszyło. Eee, na czym to ja skończyłem? Co ja mówiłem? Bo mi przerwali. No mniejsza, no coś tam mówiłem, no. Może wróci jeszcze wątek. Wydajność, no na razie zobaczę, to znowu będzie wszystko ważone na skupie. Ym... Zobaczymy, jak to będzie. Mm, czekaj, aha, o, o słomie mówiłem. Właśnie, o słomie mówiłem, że może kuzyn jak z pracy wróci, to zdąży mi jeszcze część tutaj mu popresować. Baloty bierze, chce sto pięćdziesiątki. Także no pójdzie w miarę. Tych balotów tak dużo nie będzie. Pokosy też takie no średnie. Liczę może ze koło stówki, może naleci tych balotów. O, ciężarówka stoi. Powoli się zapełnia, już tam tył jest dosyć na tyle w zbiorniku. O, jeszcze objadę naokoło. Na dwa to ubywa, nie?
No, zaraz dożynki.
O, do dożynek jeszcze trochę.
Kupię drugi kombajn, za rok będziesz u mnie jeździł.
Dobra. Ale to kupuj John Deere.
A nie może być jakiś bizon albo coś?
E, To chyba pójdę do Sławka.
Nie, za miłowanie do marki ci kupię Fenda. Dobry plan?
Dobra, a Ideala.
O kurwa. Nie no, Ideala nie, to zboże jest za tanie na Ideala. Dobra ludzie, to by było na tyle z mojej strony. Vlog taki krótkawy. Tak jak mówiłem, pszenica golem, wilgotność dziewięć procent. Jest sucha. Także mucić można. Dobra, to by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się ludziska. Do następnego vloga. Cześć.
Nara.
Witam ponownie. Tak informacyjnie tylko wam dopowiem, najwyżej to wrzucę, dorzucę do vloga z pszenicy. Jestem właśnie na tym pszenżycie Fidelio. No i powiem wam szczerze, że jestem no bardzo mile zaskoczony z tego pszenżyta, gdyż plon jest no jeden z lepszych na ten rok u mnie na gospodarstwie. Objechałem dopiero dwa razy naokoło pole, a tutaj jest działka dwa hektary. I no naleciało mi już koło czterech ton. Więcej jak cztery tony, bo H L-kę szóstkę mam, zasypałem całą, a tam miałem gdzieś z półtora tony może na niej. Także no możecie zauważyć również, no się położyło. Słoma była usztywniana, tutaj skracane, również było to pszenżyto. Nie wiem, czy środek nie zadziałał. No bo no pszenżyto jest strasznie wysokie. W porównaniu do Gringo, no to jest no dwa razy takie jeszcze. Słoma jest bardzo krucha, już naprawdę widać, że ta słoma już jest skruszała, można powiedzieć dojrzała, bo na początku jak muciłem, to to wszystko było takie jakby wisne. Zboża niby były suche, ale, ale słoma była wisna. A teraz widać, to się ładnie ta słoma kruszy. No polegnięte jest, no położyło się, tutaj jest działka dwuhektarowa. No i się położyło. Co do wilgotności nie badałem, ale no kurzy się strasznie i kombajn trochę mi łupie też ziarka, a mam obroty mocarni na dziewięćset. Na pewno jest suche tam. Może jak będę przy chwili, może jak wymłócę, zbadam wilgotność.
To zbadam wilgotność. O, właśnie pan Marek przyjechał po pszenżyto właśnie to do siewu. Chciał tam, kuzyn chciał dwie tony ode mnie tego pszenżyta właśnie, to jest nabyte pszenżyto FIDELIO. No i no plon zadowalający z mojej strony, jak dla mnie bynajmniej. Dobra ludziska, trzymajcie się. To by było na tyle. Cześć.